Cześć i czołem, witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Tiny Tina Wonderlands przed nami. Tym razem będziemy tutaj walczyć w ruinach o odłamek potrzebny no tamtemu jego mościowi, który sobie na dole czeka. Podobno będziemy mogli podzielić się wtedy łupem. Eee, to wyczułem jakiś, jakąś intrygę w tym wszystkim. No, ale może po prostu to moje omylne wrażenie.
Oh, hell. Are you dead already? Bone dry.
No i świetnie.
Ready to cut.
Intensywnie. E? Nie wiem, co to może być. A, to chyba pluje tą lawą taką.
To me, you're just loot waiting to be dropped.
Będzie mi tu przeszkadzać. No i pięknie, udało się. Nasza nagroda leży tutaj. Aegis of Deflection. Na trójkę możemy zmienić, że trzy lecą. No może mogą się przydać. Dobra. Coś tutaj mamy lepszego. Fioletowy item. Więc to na pewno będzie lepsze. No to to bym sobie wymienił jednak. Z tego co widzę, to tak średnio najeża mi się z tego strzela. Co prawda pod każdym względem jest lepsza, no ale... Nie wiem, nie wiem. Tu raczej akurat wątpię, żeby cokolwiek było lepszego od tego. Hmm. No, na razie bym sobie zostawił to tak, jak to jest.
No i dobra, i to nas kastuje, yy, fu, kastuje, to nas boostuje, ten nasz artefakt. Więc warto z niego korzystać, bo dzięki temu zadajemy wszystko większe. Dobra, jesteśmy, widzę, w kolejnym segmencie.
You'll never win, hero. You'll join our ranks soon enough.
O, armor pattern. Czemu nie mogę zebrać? A, bo inventory full.
Don't mess with the best.
Whoa, whoa, whoa!
More bad guys.
O, badass skeleton.
Cleared everyone out and you're still alive, huh?
Zmierzczony.
Guess you better grab that shrine piece. Saves me a trip.
No powiem, że trochę słabo, bo nie mamy miejsca w ekwipunku. Żeby było coś, nie wiem, wypierdzielić na przykład. E, jak ja to mogę wyrzucić? Q. Powiedzmy, że trzy bronie jakieś tam sobie powyrzucamy. Weźmiemy sobie to. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, gdzie jest ta, gdzie jest ta nagroda w ogóle? Tam gdzieś. O, podświetla się aż za bardzo.
Ooh, you spy a magic crystal belonging to a broken shrine.
So this guy's totally gonna try and kill us, right?
<laughs> Girl, say what?
His name is literally Backstab.
That's probably just a coincidence.
Hm. Aha, mamy kolejne sekrety.
Her coruscating majesty, Queen Buttstallion, has long protected the Wonderlands with the soul magic she imbues into the land itself. But such a precious role requires guarding as well, as proven by the terrible events at Dragon Keep. And so the Queen founded a new walled city from which to oversee her realm. Brighthoof, the seat of the Adamant Throne.
Mhm. Kolega nie żyje. Ciekawe czemu. Dobra, możemy tutaj jeszcze sobie ulepszać tą postać, bo mamy awans na kolejny poziom. To byśmy sobie zwiększyli wytrzymałość może.
Hmm. No, warto by było.
Huh. Didn't see that coming.
Maybe he stabbed himself?
Mysteries like these course in rivers throughout the universe. Any hoozle, once the shrine is complete, you get the reward all to yourself.
Aha. Quest completed.
The ruins of a shrine dot the landscape, though its builders are long forgotten.
Find pieces to complete the shrine and receive a permanent book.
Magics are still scattered. Perhaps who or whatever it exalts would reward you for restoring it to its former glory. This shrine is dedicated to Mool Ah, the patron god of cash money.
Okej. Dobra, i chodźmy do kopalń w takim razie. Mamy mniej więcej taki na wpół otwarty, powiedzmy, świat.
You have to do better than that.
Mnie to by się w ogóle przydało... Dobra, zamrozi go, co? No nie gadajcie. Dobra, lecimy do góry, bo tu z góry nas ostrzeliwują. O. Grubo.
Hot in here.
Uh. Intensywnie. No tak, oczywiście nie możemy tutaj z niczego sobie korzystać. Eee, będziemy musieli tutaj coś powywalać. Najlepiej w ogóle, żeby... Co? A, dobra, to wiem akurat, że tutaj mamy swoje zadania i tak dalej. Eee, będziemy musieli powywalać te wszystkie najlepiej białe itemy, bo one za dużo w porównaniu do tych nieco lepszych warte za dużo nie są. Dobra, przenośmy się. I właśnie wyszliśmy.
Oh, uh, look, girl, there's a bridge! You could totally thwack that thing over and cross it! Dang! You have permanently opened a new New route through the Wonderlands! Look at you, baby! Oh, sweet. Look, shrine piece. How'd that get there? Mm, did little Tina put it there? Ooh.
<laughs> No i okej, znaleźliśmy właśnie ten kawałek, o którym była mowa wcześniej. Co za tym idzie, będziemy mogli sobie odblokować jakiś permanentny plusik dla naszej postaci. To jest zablokowane. Oho, random encounter.
No regrets!
No to walczymy. Zawsze to dodatkowy exp dla nas, nie?
Next time, learn to pick an easier mark.
Boże święty, pełno was tu wszędzie.
Become obvious.
Jak wyskoczył. <laughs>
Everything in that purse, I'll murder you.
Gdzie on jest?
Thank you, oh delightful queen who has bestowed us with guns. I did it my way.
No i już. A, pełny ekwipunek znowu. Dobra, póki nie ma jakichś takich lepszych tych itemów, na przykład niebieskich, to niczego nie będę wywalał. Już pewnie za niedługo wezmę i wyląduję w jakimś miasteczku, tam będę sobie mógł to wszystko podsprzedawać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Najpierw sobie pójdziemy tutaj do tej kaplicy.
Mool Ah would surely grant you fabuloso wealth if you completed her shrine. Mool The patron god of cash money smiles upon your pocketses and purses.
Nie, nic tam w sumie nie dała poza kasą. Ale shrine jest completed. A właśnie, bo tutaj jeszcze coś jest. Dreamvale Overlook. Uhu.
Yeah, good thing that caravan's not ominous. Might be scared otherwise. That fortune teller looks awfully demonic, which is both unfortunate and telling, if you ask me.
To się zabija, nie? To są gracze normalni.
A guest! You've traveled such a long way to be here. A little closer won't hurt.
I didn't think it would hurt until you said that.
I can tell you're an expert world hopper, far beyond Brighthoof. And now you're here, in the land of imagination. So, what would you imagine a person like me to say? Ah, your aura is radiant. It's top-notch, I won't lie. But I see a great cloud hovering over you.
Oh, does the cloud rain money? Because I'd like to see that.
It's skepticism. A cloud of skepticism.
Hm.
You doubt my ability to read your fate, as you should. Those who make fate aren't captive to its whims like the rest of us. Now, the fortune I have for you, I know you'll like. I see a great partnership in your future, if that's the fate you choose to make.
What kind of partnership? Money talks, and fortunes tell.
The only limit to your fortune is your imagination. Or your bank maximum, or your stomach for killing the dreams of lost souls, but it pays fabulously. All you need to do is look into a mirror and say yes to what you see. You've come this far of your own free will. A little farther won't hurt.
Myślę, że w tym momencie ten króciutki odcinek, który sobie nagraliśmy, to sobie tutaj zakończymy, a w kolejnym zajmiemy się właśnie tą lokacją magiczną. Zakręcimy sobie kółkiem przeznaczenia i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.